Wypuszczone zostały o godzinie ósmej rano. To już jest dziewiąta czterdzieści. Zaczynają się schodzić, jak to się z lotów mówi. Jedna część tu, druga część tam nad blokami. Tam bardzo wysoko. Nawet trochę gdzieś dalej, nawet nie przyuważyłem. Dopiero wracają. Są nade mną. Ślicznie. Ponad godzinę. Po mleku Kulbackiego, dro- po drożdżach i po smole. Chodzą jak szalone. Tu jedna część, a nad blokami druga. Tam młodsze, tu starsze. A jest na minusie trzy. Bardzo pięknie latają. Jeszcze nigdy tak u mnie nie latały gołębie.
Jestem bardzo zadowolony z produktów Kulbackiego. Pięknie. To mi się podoba. Widać same zdrowie.
Zobaczcie, kolego, na żywo, jak wyglądają gołębie. Dwa dni transport do Kuwejt, teraz są fotografowane. I jutro z rana będą na aukcji. Pójdą w świat. Jak przed chwilą widzieliście film od hodowcy z Polski, jego słowa, jeszcze nigdy on nie miał takich zdrowych gołębi, jak teraz na moich produktach. Gołębie trenują kilka godzin dziennie i nawet teraz w zimę. Jeżeli ty chcesz mieć super zdrowe gołębie i wreszcie coś mieć z tego sportu, nie tylko być dawcą konkursów, ale i wreszcie przyjemność mieć i to, co robisz, żeby to było efekty i jakieś wyniki w tym sporcie, zgłoś się do mnie. Naszykuję ci na początek jeden, dwa, trzy podstawowe produkty, se przekonasz i później uzupełnisz resztę. Hodowcy są bardzo zadowoleni z produktów, które działają. Moje są jedyne produkty na świecie, które działają i to szybko, bardzo szybko. I to u każdego hodowcy. Obojętnie ile lat hodujesz gołębie, jeszcze nigdy takich zdrowych gołębi nie miałeś jak na moich produktach. Nie wierzysz? Zadzwoń, zamów podstawowy produkt ASCAPILARCOCCI. Se przekonasz i później uzupełnisz resztę. Ja pomagam Ci w hodowli, jak przygotować karmę, jak namieszać tą karmę teraz, bo te karmy teraz w tych workach, to wiecie, jak teraz żywność jest produkowana, wszystko na tej chemii zatrute, te ziemie zatrute, to jak ten gołąb ma na tym lecieć? On potrzebuje te moje produkty, on potrzebuje ta siła z tych produktów. Zapraszam do współpracy. Pozdrowienia. Cześć koledzy.